Pytanie na dziś. Czy owoce Ducha Świętego to to samo co uczynki dobre? Lecz najpierw zacznijmy od fundamentu, jakim jest zawierzenie się Jezusowi Chrystusowi, gdyż On poświęcił się dla nas na krzyżu, dla naszego zbawienia i zmartwychwstał trzeciego dnia, aby pokonać śmierć i grzech. I w ten sposób chcemy się do Niego upodobnić. Jezus jest naszym Zbawicielem i zawierzamy Mu swoje życie, aby być jak najbardziej podobnym do Niego. Potem otrzymujemy Ducha Świętego, którego zadaniem jest działać w nas, abyśmy byli jak najbardziej podobni do Jezusa Chrystusa. Rezultatami działania Ducha Świętego w nas i zjednoczenia z Bogiem są owoce Ducha Świętego, czyli miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność i opanowanie. Należy je pielęgnować i pracować nad nimi poprzez na przykład modlitwę czy ciągłe pracowanie nad sobą. I właśnie owoce Ducha Świętego naturalnie będą prowadziły nas do dobrych uczynków, takich jak pomaganie bliźnim, czy łagodność wobec relacji interpersonalnych, czy po prostu podczas rozmawiania z innymi ludźmi. Wniosek: owoce Ducha Świętego nie są wytworem ludzkiego wysiłku, tylko działania Ducha Świętego w nas. A dobre uczynki są skutkiem wewnętrznej przemiany przez Ducha Świętego. Lecz najważniejsza jest wiara w Jezusa Chrystusa i w to, co On dokonał, czyli to, że umarł na krzyżu dla naszego zbawienia i zmartwychwstał trzeciego dnia i pokonał śmierć i grzech. Przez wiarę w Jezusa Chrystusa jesteśmy zbawieni. Owoce Ducha Świętego pomagają nam być jak najbardziej podobnym do Niego, a dobre uczynki są rezultatem działania Ducha Świętego w nas. Udostępnijcie to każdemu, bo to jest naprawdę bardzo ważny filmik. Amen.